Cześć widzowie.
Słuchajcie, dzisiaj znowu nagrywamy Minecrafta. Jak widzicie, ja zaczynam tutaj. Jeszcze troszkę zaczęliśmy rano, ale to nie w tym, tylko bitkę. Sorry, że nie, że no bo dzisiaj też wam nie pokażemy bitki, może w następnym odcinku.
No, ale Wojtek, wam chcę pokazać tą kopalnię.
Tą jaskinię, bo sobie zapomniałem, gdzie ona jest.
Ona jest najlepsza po prostu, najprawdziwsza.
No, to jest takie przerąbane, że jeśli tam wejdziecie, no to już macie trzy dychy zrobione. Dobra, <laughs> kurde, broni ich ten pająk.
Ej, pająk, bo pająk.
To żadna sprawa. Załatwię. Ale pająk.
Ale może u mnie zrobię.
O kurde, nie ma widzenia. Czy jakiś głupi jestem?
Ale i tak tam musi.
No stary!
Ja się nie denerwuję.
Kurde. Nie warto było tu iść.
Kowadło. Nic.
Po co ci to kowadło, człowieku? A, przecież my mamy kowadło. Dobra, zaraz wam pokażę naszą inną bazę. Tam w górach bazę, bo my mamy taką w górach. Tutaj.
I wchodź tam, proszę.
Ej, czy tu jest ten...
Wchodź tam.
O! Ej, jakie to miejsce? Tu jakiś... Ej, to chyba jakiś gracz. Wiesz? To my chyba... Ej, to chyba można zapalać. Tak.
Nie, tak. Daj, biorę to.
No to biorę.
A jeśli to da się przebrać, to widzowie piszcie, bo my nie wiemy akurat. Więc piszcie.
No, ale ja widziałam, że Irek spalał w dolnej bazie takie coś.
No, to coś przypalałem, ale zapomniałem co to.
No więc piszcie w komentarzach, bo my nie wiemy.
My to mamy po prostu...
No to chyba, że to jest...
Mamy przez to przerąbane.
No bo my nie wiemy, co to jest.
Bo nie wiemy. W ogóle to piszcie, no. No proszę widzowie.
Dobra, jesteśmy koło naszej...
Bądźcie mili.
Ja właśnie jestem koło naszej jednej bazie. Jeszcze jej wam nie pokazaliśmy.
No.
Bo to miałem pokazać w następnym odcinku, ale... To jest taka baza w górze, jakby. Ja nie wiem, jak to zrobiliśmy, ale się staraliśmy. Patrzcie, tutaj jest takie wejście.
<laughs> Nie słyszałem.
Co?
No i patrzcie, to jest troszkę opuszczone, no bo tutaj już dawno nie mieszkamy. Ale
Dobra, na następnym odcinku wam to pokażę, teraz muszę wam coś...
A tu jest nasza wioska, tutaj niektórzy mieszkają.
Teraz wam to pokażę coś!
Coś trudnego do zdobycia. To... Nie wiem, jak to wymówić, ale to jest bardzo mocne. Czego, gdzie to było?
Już, dobrze idziesz.
Gdzie to?
Właśnie idziesz źle.
Kurka wodna.
On se wam...
Czekajcie widzowie, bo ja nie mogę tego znaleźć. Kurde.
On tu ma równe głosy, wolę wam się nie słuchać,
No Jezus Maria!
bo jeszcze wam się zakręci w głowie.
Kurde, kurde. Nie ma tego.
O, właśnie słyszę, jakie ma głosy.
No kurde.
Słyszycie?
Kurde no.
O, właśnie słyszę.
Nie ma tego.
Ja mam strzałki?
Jest?
Ej, ja nie mam strzałek.
Nie ma, nie mogę wam tego pokazać, chyba że to jest tam. No to jest te pod wodą, tam gdzie pilują te straszne ryby, które strzelają z oczu te rasery jakieś.
No.
My to znaleźliśmy, to jest gdzieś tutaj. W tych głębinach.
No, gdzieś jest. Ej, dobra, jeszcze nie dam rady.
O! Ej! Co to? Co to tam? A, to tam, to tam, to tam, to tam. Właśnie wam teraz mogę wam to pokazać, bo właśnie to znalazłem.
Zabity. Zasypają.
Widzicie to?
I patrzcie, pokonałem creeperka i tego.
To jest... O, patrzcie, widzicie? Tam są takie dwie struktury, tylko że nie wiemy, która to była. Ta, ta, ta! Ej, to jest jakaś piramida chyba.
Ej, no.
Stary, to jest piramida opuszczona!
Ej, dawaj ją bierz. Zatopiona raczej.
Co jest?
Zatopiona piramida.
Ale to tu, to tu, to tu, to tu. Dobra, to tu.
Czekaj, zatopiona piramida tam jest.
Nie, stary, to nie tu. To tutaj, to tutaj już.
A.
Tylko że potrzebujemy... Szybko jedzenie muszę wziąć.
O nie.
O kurde, widzieliście to? Co to było? Jezu, on od razu spadał. Już był pokazany gościek.
Ale on nie atakuje, spoko. Spoko loko.
Gdzie są jego koledzy?
Nie wiem, oni są gdzieś na dole.
Na ile minut? Kurde. Dobra, jest tam! Widzicie? Widzicie? Tam jest jeden. Widzicie?
Nie podchodź!
Widzicie? Widzicie?
Ej, dobra, ci nie podchodź.
Widzicie? Kurde.
O, widać. Popaprałem.
Widzieliście? Widzieliście to?
Ale wolę się tak się nie odważać, bo oni to są...
Widzieliście to?
FFI.
Widzieliście? To było straszne! Ja tam nigdy nie będę wracał! To jest troszkę starszy Minecraft niż tego nowszego.
To jest najstarszy Minecraft. My go nagrywamy, bo...
Ludzie! Mi się zgubiły wszystkie strzałki.
Co ty gadasz?
35. No nie mam swoich strzał.
Co to jest?
Jest!
Dobra, muszę zjeść to.
O nie, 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 nie.
Muszę zjeść zgniłe mięso. Tylko to mam do jedzenia.
O, to co masz już takie przerąbane.
Ej, ile to już mam? Enderman! Nie, proszę, nie masz wiaderka. Ej, tam rzeczka! O kurde, dziecko. Nie pomyślałem. Gdzie to małe dziecko? Tam. A, teraz właśnie chcę go zabić. A! Jest? O. Dobra, spali się. Teraz jakby muszę go walnąć. Nie. Jak widzicie, świat nie jest taki dobry, jak sobie wyobrażacie. Teraz tego nie postarzajcie i tego chyba nie widzicie.
Chyba perła!
Chyba mam nadzieję, że tego nie widzieliście.
Widzowie, patrzcie, co mam perłę! Jest!
Tylko jej nie używać, bo musimy pójść do Netheru.
Wiem, wiem, wiem. Do endu.
Już się człowiek zużył.
Co?
Co za gapa! No i <laughs> zużył bez sensu. Mamy tylko jedną perłę, którą chyba stracimy zaraz. Bo ja miałem ostatnią perłę, no bo Irek użył, bo mieliśmy by dwie, mamy teraz jedną, chyba że gdzieś jej położyłem.
No gdzieś pokładałeś te perełki.
A, już skończymy ten odcinek.
Nie!
Pa, pa. Pa, pa.
Pa.
100 lajków, no to dobijecie 100 lajków w górę, no to nagramy kolejny odcinek. Pa, pa.
No, pa.